Konik, please. Brawo, Konik, super.
Jakub, co to za impreza, od jak dawna organizujesz, organizujecie i jakie są, jacy są uczestnicy, jakie są zasady?
Dzień dobry, witam wszystkich. Impreza trzeci rok z rzędu organizowana przez nas, pod, pod naszą już egidą, naszym składem. Mistrzostwo Województwa Podlaskiego w piłce plażowej. Dziś w sobotę grają seniorzy, pięć zespołów. Jest Jagiellonia, która gra w Ekstraklasie beach soccera, Izbiszcze w pierwszej lidze grają. No i nasze lokalne drużyny z Grajewa, Futbalo i Zezowate Pająki. Jutro też będzie turniej kobiet i, i, i chłopców, także troszkę tych zespołów się nazbierało. Głównym celem myślę, że jest dobra zabawa na początek tutaj wakacji, a może dla niektórych przetarcie przed Pucharem Polski bądź też ligą.
No właśnie, a jeśli chodzi o podlaskie ekipy grające w rozgrywkach beach soccera, to chyba wiedzie im się nie najgorzej, chociaż nikomu się Białystok z plażą i pla, pla, piłką plażową nie kojarzy.
Dokładnie, Jagiellonia bardzo dobrze radzi sobie w Ekstraklasie. Niedługo mają turniej mistrzowski, także cały czas tam do przodu to się rozwija. Bodajże drugie miejsce ostatnio zajęli, więc można się cieszyć, bo idą do przodu, chcą się, chcą, chcą w to, w to grać, także życzę im powodzenia i wszystkiego dobrego. No i doszły też Izbiszcze, które będą startować w niższej lidze i zobaczymy, jak sobie poradzą.
No dobrze, plażówka y, kojarzy się przede wszystkim z siatkówką, bo to jest bardzo prosta dyscyplina. Co potrzeba do tego, żeby zagrać w piłkę nożną na piasku?
Przede wszystkim chęci, chęci, ale myślę, że to jest też bardzo wymagający fizycznie sport. Ciężko się gra, zwłaszcza że mamy lato, jest, jest, jest skwar, duszno, wysoka temperatura, po piasku biega się naprawdę ciężko i te, te zmiany krótkie, nawet minutowe, mogą się odbić, mogą nogi boleć, także myślę, że dobre przygotowanie tutaj fizyczne, troszkę fantazji, mamy troszkę przewrotek i myślę, że to jest, to jest potrzebne, żeby dobrze się bawić na plaży.
Jakie są pokrótce zasady gry w y, piłkę nożną plażową?
Przede wszystkim normalnie, tak, mam tutaj troszkę ukrócone zasady, gramy dwa razy dwanaście minut, normalnie są to trzy tercje z takich zasad, jeżeli chodzi o czas, czterech zawodników, bramkarz, no i poszczególne uregulaminowane przez sędziów zasady. To już trzeba było też dokładniej kogoś z kolegium sędziów zapytać, żeby nam wszystko wytłumaczyli, bo ja zawsze powtarzam, że my jako uczestnicy, organizatorzy nie do końca znamy wszystkie zasady, to od tego są sędziowie i, i powinniśmy ich przestrzegać i się od nich uczyć.
Okej, y, trzecie mistrzostwa, y, kto broni tytułu, jakie ekipy startują?
L Z S Izbiszcze w tamtym roku dość niespodziewanie wygrały.
Drugie miejsce zajęła Jagiellonia, jeszcze wtedy chyba nie jako Jagiellonia, ale jako Michałowo bądź, bądź pod inną nazwą grali, no ale myślę, że Jagiellonia jest tutaj głównym faworytem i, i będzie to bardzo duże zdziwienie, jeżeli nie, nie, nie wygrają. No oprócz tego Warmia Grajewo, Futbolo Białystok, Zezowate Pająki, jeżeli chodzi o seniorów, jeżeli chodzi o turniej juniorów, chłopców. Mamy Piast Białystok, tylko trzy zespoły, tak? Dwa zespoły Piasta, Hetman Tykocin, no i kobiecy turniej, dwa zespoły Ekosportu, zagra też Helios i zespół naszych sędzin podlaskich.
Okej, pytanie z kobietami?
W sensie?
Znaczy w sensie z kobie-, ko-, kobiecy zespół naszych sędziów?
Tak, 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 tak. Jeśli chodzi o to, nasze sędziny będą grały, tak jak i rok temu.
Rozumiem. I ostatnie pytanie. Yy, bardzo dużo futsalistów grających yy, na plaży. To jakaś, yy, jakiś specjalny mariaż, czy jakieś podobne umiejętności? Skąd to akurat tak wielu futsalistów na, w rozgrywkach plażowych?
Czy ciężko mi powiedzieć, dlaczego akurat y, zawodnicy, którzy grają w futsal, często też chętnie przychodzą na, na plażę. Może też y, spowodowane jest tym, że gra się tutaj cztery plus jeden, czyli tak jak i y, na hali. Y, Myślę, że dla drużyn futsalowych, dla niektórych może to jest jakaś forma przygotowań już pod y, sezon, a dla niektórych y, taki off-season, y, fajna przygoda, zabawa na plaży, troszkę ruchu, podtrzymania tego przygotowania, które było w zeszłym sezonie.
Reprezentant Polski, co robisz na plażówce?
E, witam serdecznie. No, tutaj mamy drużynę praktycznie z futsalu. Stwierdziliśmy, że pojedziemy na tu-, już co roku Jagiellonia jeździła na turnieje e, beach soccera i chcemy walczyć o mistrza Polski aktualnie na beach soccerze. Karol poprosił mnie, czy mogę dołączyć. Wydaje mi się, że się odnalazłem w tym sporcie i mamy nadzieję, że będziemy walczyć o mistrza Polski.
Da się po trzydziestce nauczyć nowych dyscyplin, bo to jako trzydziestolatek zadebiutowałeś w futsalu w Ekstraklasie, zadebiutowałeś w kadrze e, Polski w futsalu, teraz w, tu na turnieju w Chorwacji nawet strzeliłeś bramkę, teraz zaczynasz plażówkę.
E, tak, wyda-, mo-, patrząc na mnie, trzydziestolatka, wydaje się, że tak. E, beach soccera zacząłem, można powiedzieć, że w tym sezonie. W, tu w Ekstraklasie strzeliłem już chyba osiem bramek, e, więc wydaje mi się, że tak. A futsal nie jest to nową dyscypliną dla mnie, aczkolwiek, e, na poziomie najwyższym zagrałem osiem meczy, strzeliłem sześć bramek. Trener zauważył kadry to, że mam warunki odpowiednie i po-, dostałem powołanie. W debiucie udało mi się strzelić bramkę, więc wydaje mi się, że w każdym wieku da się nauczyć, jeśli się po prostu tego chce. Yy, takiej dyscypliny, czy to jest beach soccer, czy to futsal. Jeśli jest, ma się związek z piłką nożną, więc to nic naprawdę nie jest trudnego.
Bardzo wielu zawodników z futsalu łączy to z plażówką. To podobne sporty, różnią się?
Bardzo różnią się. Taktycznie być są podobne, bo pozycje są podobne jak na futsalu, aczkolwiek technicznie się bardzo różnią. No tu i jest inna w ogóle kultura gry, że tak powiem. Tu jest bardzo techniczny sport beach soccer w porównaniu do futsalu. Futsal jest, uważam, że polski futsal jest bardziej siłowy, a beach soccer już po, po jest bardzo techniczny. Tutaj praktycznie nie ma fauli, bo tu każdy faul się wiąże z bramką. Jest wolny z dystansu, otwarta przestrzeń, więc to jest bardzo trudne do wykonania.
Okej, ostatnie pytanie. Bardzo wielu zawodników z futsalu łączyło to z plażą. Kilku zawodników grało, było reprezentantami Polski zarówno na plażówce, jak i na futsalu. Marzy ci się coś takiego?
No, można tutaj patrząc z ubiegłego roku, tak jak Piotrek Skiepko z naszej drużyny dostał powołanie w tamtym roku do drużyny futsalu i na plaży zaprezentował się bardzo dobrze i dostał powołanie także na beach soccera do kadry Polski. No, na pewno się marzy, gra z orzełkiem to jest wielka duma i honor, że móc reprezentować barwy polskie na, w każdej płaszczyźnie. Czy to jest beach soccer, czy to jest piłka trawiasta, czy to jest futsal. To jest duma, honor i myślę marzenie każdego dzieciaka zagrać z orzełkiem na piersi.
Tomasz Koniczek, prezes Futbalu Białystok, grający w plażówce, chociaż to zespół, który gra bardziej w futsal.
No tak, zdecydowanie. Plażówka to jest taka bardziej forma rekreacji. My ogólnie przygotowania zaczynamy dopiero w trzecim tygodniu sierpnia, więc tak, typowo dzisiaj rekreacyjnie.
Specjalizujecie się w tej chwili w szkoleniu dzieci i młodzieży w futsal jako jeden z nielicznych klubów w Białymstoku. W plażówce też będziecie szkolili tych zawodników i zawodniczki?
Nie, nie przewidujemy akurat tego. Tu, tu chciałbym doprecyzować, u nas dzieci również grają w piłkę nożną, nie tylko futsal. Futsal jest elementem, który wprowadzamy w zimę, no bo jak każdy wie, gdzieś tam tych rozgrywek futsalowych zbytnio dla młodzieży nie ma, więc no musimy się przystosować do tego, jak to wygląda w naszym kraju po prostu. Są rozgrywki młodzieżowe na trawie, a na hali po prostu jest taka to różnica, że po prostu gramy piłką futsalową i niech dzieciaki to, to poznają. Miejmy nadzieję, że kilku z nich za pięć dziesięć lat będzie chciało w futsalu swoją jakby ścieżkę kontynuować.
Gra w takim turnieju plażowym, takich amat-, półamatorskich mistrzostwach Podlasia to forma przygotowania do rozgrywek futsalowych, bo już chyba za chwilę trzeba będzie rozpoczynać.
Znaczy, no nie wiem, troszkę czasu jeszcze mamy, więc to tak bardziej troszkę integracyjnie. Jeszcze niedawno mieliśmy swoje takie zakończenie e, futbalu, więc nie, typowa rekreacja. E, są tutaj drużyny, które ewidentnie chyba stawiają na beach soccer, więc, e, więc chyba to oni bardziej traktują to jako okres przygotowawczy, a my typowa rekreacja.
Okej, a kiedy wy rozpoczynacie przygotowanie, jeśli chodzi o fut-, o futbalo?
E, to jest bodajże dwudziestego lub dwudziestego pierwszego sierpnia. To jest poniedziałek, e, to jest na pewno poniedziałek, tak mówię, nie chcę tutaj e, oszukać, dwudziestego lub dwudziestego pierwszego sierpnia.
Krótka piłka. Y, najdłużej grałeś jednak futsal z y, tych swoich aktywności y, sportowych. Teraz ta plażówka. Co trudniej?
No bez przygotowania na pewno i tu, i tu. Myślę, że no dzisiaj jakby bez treningu na, na plaży to jest <laughs> bardzo ciężko. Podobnie wydaje mi się będzie na pierwszym treningu na hali.
Piłkę plażową, jak się w to gra?
No, przede wszystkim cała spektakularność piłki plażowej polega na, na przewrotkach, tak? I wykonywanie przewrotek. Jest to taka, takie zachowanie, które szczególnie jest chronione gdzieś w piłce plażowej. Jeżeli zawodnik kontroluje piłkę i wyrzuca ją nad siebie, to wtedy jest tak, tak zwany chroniony. Wtedy ma, ma kontrolę nad piłką, jest wtedy chroniony i żaden zawodnik nie może mu ani zabrać piłki, ani gdzieś dotknąć fizycznie e, kontaktu, gdyż wtedy będzie do przewinienia, może być nawet karane rzutem karnym. Natomiast jeżeli zawodnik będzie wykonywał przewrotkę z piłki tak zwanej nieopanowanej, czyli na przykład będzie lecąca tak bezpańska i wykona przewrotkę i na przykład w wyniku tego e, uderzy przeciwnika, to może zostać ukarany nawet wykluczeniem.
Okej, a jakie inne zasady, które różnią taką piłkę, którą znamy, którą oglądamy na Euro, od tej, którą tutaj widzimy na plaży?
No przede wszystkim nie ma, nie ma spalonych, tak? Też wszystkie rzuty wolne są po prostu, nie ma, nie ma podziału na rzuty wolne bezpośrednie i rzuty wolne. Jest tylko podział na rzuty z środka boiska lub ze, ze swojej połowy, tak? Ze swojej połowy rzuty wolne wykonujemy w ten sposób, że jest, tworzymy korytarz, czyli zostawiamy tak zwaną taką literę V pomiędzy, pomiędzy chorągiewkami rożnymi. I w momencie wykonania jakby strzału nikt lecącej w powietrzu piłki nie może jej dotknąć, gdyż dochodzi do przewinienia. Jeżeli zrobi to druży- zawodnik drużyny atakującej, wtedy będzie przyznany rzut wolny dla drużyny przeciwnej. Natomiast jeżeli zrobi to zawodnik drużyny broniącej, może być nawet ukarany rzutem karnym.
A bramkarz może łap taką piłkę łapać?
Tak, oczywiście. Bramkarz może łapać. Piłka tak naprawdę jest już do gry i ten okres chroniony kończy się w momencie kontaktu piłki z bramkarzem, poprzeczką, słupkami lub podłożem.
A jak się w, jaki jest czas gry, y, jakie są, ile osób sędziuje y, fut, y, pla- piłkę plażową?
W oficjalnych rozgrywkach czas gry to jest trzy razy dwanaście minut, jest podział na trzy tercje, właśnie dwunastominutowe, oczywiście czas zatrzymywany w każdej przerwie w grze. Na rozgrywkach szczebla centralnego jest czterech sędziów, jest dwóch sędziów na boisku, jest sędzia czasowy oraz sędzia techniczny.
A czym się to różni od futsalu, bo jesteś też sędzią futsalu, co jest trudniej do sędziowania?
Kurczę, ciężko powiedzieć, ale wydaje mi się, że futsal jest cięższy do sędziowania, gdyż jednak ta, ta gra w futsalu no, na tym najwyższym poziomie jest bardzo dynamiczna, bardzo wiele się dzieje, jest, są też dużo doświadczonych zawodników. No jest różna, jest, na pewno jest ta dynamika gry, tak? To jest, to utrudnia sędziom, sędziom pracę na boisku.
Dobrze, dziękuję bardzo, miłej zabawy.
Dziękuję również.